Earborn Media.
Produkcja oryginalna Earborn Media.
Oto kolejny odcinek solo, który jest częścią muzycznego tryptyku podcastu Dzikie Drożdże. Tak to sobie wymyśliłam na kwiecień. Oczywiście nie o samej muzyce będzie dzisiaj, a o tych przestrzeniach, gdzie muzyka i wino się łączą. Na ten odcinek cieszę się wyjątkowo, ponieważ mam dla Was całą masę historii, opowieści i ciekawostek i jestem przekonana, że dziś bardzo dużo odkryjecie. W poprzednim odcinku rozmawiałam z Marcinem Tytusem Grabskim o winiarzach w przemyśle muzycznym lub o muzykach, którzy weszli w produkcję wina, jak wolicie. A dziś zabiorę Was w niezwykłą podróż w czasie i przestrzeni, a bohaterem tego odcinka będzie Ignacy Jan Paderewski. Tak, ten pianista, kompozytor, również polityk, a nas dzisiaj interesujący jako, uwaga, kalifornijski winiarz. Czy wiedzieliście o tej części jego biografii? Nazywam się Izabela Kamińska, a to są Dzikie Drożdże. Opowieści bez filtracji, w których wino brało bezpośredni lub pośredni udział. Jeśli podobają Ci się te odcinki i ten podcast, zaobserwuj, oceń i poleć znajomym. To bardzo mi pomoże. Zacznijmy od tego, że w październiku 2018 roku wystawiono w Warszawskiej Operze Narodowej operę Manru. Jest to jedyna opera napisana przez Paderewskiego, a na deskach teatrów realizowana jest dość rzadko. W przypadku Opery Narodowej odstęp między tym spektaklem a poprzednią realizacją to aż 117 lat, więc sami rozumiecie, że było to duże wydarzenie. W związku z tym dyrekcja opery postanowiła premierę zrobić naprawdę z pompą. I tu wkraczam ja. Na scenę. Cała na biało. No oczywiście żartuję. Ani na scenę, ani na biało, ale faktycznie miałam swój malutki udział w realizacji konferencji prasowej. A to dlatego, że postanowiono na okoliczność premiery stworzyć specjalne butelki polskiego wina. Wybór producenta padł na Dom Bliskowice, a ja miałam opowiedzieć o winie oraz o tym, gdzie wino i życiorys Paderewskiego się łączą, o czym również opowiem i wam dzisiaj. No to najpierw będzie o winie. To był świetny czerwony kupaż Rondo Regenta i Monarcha z rocznika 2014. Wino spędziło rok w tankach ze stali nierdzewnej i 10 miesięcy w dębowych beczkach, a następnie długo sobie dojrzewało spokojnie w butelkach, aż doczekało się losu wyjątkowego. Otóż na te wybrane butelki zaprojektowano niezwykłe, absolutnie kolekcjonerskie etykiety. Każda z nich przedstawiała Paderewskiego i została narysowana przez polskich artystów, przez najbardziej znanych grafików. Była więc etykieta z rysunkiem Dwurnika, Lustyka, Wieteszki i Olbińskiego.
Wina te nie były nigdy dostępne pod tymi etykietami w sklepach, a samo wino domu Bliskowice występowało normalnie jako kanwa. Czy wciąż gdzieś można dostać rocznik kanwy 2014? Nie wiem, pewnie raczej nie. Na pewno nie można dostać tych butelek z tymi kolekcjonerskimi etykietami. Ja mam jeszcze jedną butelkę zachowaną z premiery opery. I to pełną. I z jedną z tych właśnie etykiet. I w sumie nie dziwi, że z okazji premiery jakiegoś spektaklu teatr postanawia zaserwować gościom polskie wino. Natomiast może nieco dziwić, że powstaje aż specjalna etykieta, ale w sumie to też ciekawy i dobry pomysł. Jednak najważniejsze w tym wszystkim jest, że ten cały koncept miał naprawdę sens, ponieważ Paderewski, muzyk, pianista, kompozytor, bożyszcze tłumów, o pięknych puklach, ówczesny taki Belmondo slash Ryan Gosling posiadał w Stanach Zjednoczonych winnicę, robił wino i de facto przyczynił się do rozwoju regionu Paso Robles, który dziś jest znany na całym świecie. Paderewskiemu jego nauczyciele w szkole nie wróżyli kariery pianisty. Sugerowano mu, żeby raczej zajął się kompozycją. Jednak to właśnie jego interpretacje Chopina, Liszta, Bacha czy Beethovena dały mu sławę. Ważny był też fakt, że miał absolutnie niezwykłą aparycję i charyzmę. Długie, rude loki, niebieskie, inteligentne oczy, taki arystokratyczny sznyt. I co prawda początki kariery faktycznie nie były łatwe, to miał jednak szczęście do ludzi. Jednym z jego aniołów biznesów, można dziś powiedzieć, była Helena Modrzejewska, ciesząca się międzynarodową sławą polska aktorka, która go poznała w Zakopanem w 1884 roku. Wsparła go wówczas finansowo, a nawet zorganizowała ich wspólny koncert w hotelu Saskim w Krakowie. Bilety na ten koncert sprzedały się fantastycznie, a Paderewski wreszcie z takim pokaźniejszym groszem w kieszeni mógł zacząć studia w Wiedniu. Jego pierwszy poważny koncert odbył się w Paryżu 4 lata później. Przez jednych krytykowany był po nim i przezwany, uwaga, kowalem fortepianu. A faktycznie miał taką specyficzną rękę, grał mocno, męsko. Przez innych jednak krytyków okrzyknięty został nowym Chopinem. Paryż ogólnie przyjął go bardzo ciepło i to tam również zaczął zdobywać na tych paryskich salonach znajomości, które później pomogą mu w karierze politycznej. Jednak skupmy się na muzyce i na tym, jak znalazł się w Stanach Zjednoczonych, bo przecież to tam ostatecznie będzie miał swoją winnicę. Jego pierwszy zamorski koncert odbył się 17 listopada 1891 roku i to nie byle gdzie, bo w nowojorskiej sali Carnegie Hall, która właśnie wtedy została oddana do użytku. Paderewski w trakcie swojego pierwszego tournée po Stanach dał 107 koncertów. I tak oto rozpoczęła się Padimania, czyli absolutnie histeryczne uwielbienie dla polskiego pianisty i kompozytora.
Przezywany był właśnie w Stanach Paddy. Ciekawa sytuacja miała miejsce kilka lat później. W 1903 roku znów koncertował w Stanach. W Metropolitan Opera wystawiana była akurat jego opera Manru, ta sama, przez którą robię ten dzisiejszy odcinek. A w dniu premiery opery on sam występował na sali dokładnie kilka przecznic dalej, dając koncert w Carnegie Hall. Bilety na oba konkurujące eventy sprzedały się co do jednego. Oczywiście. Paderewski później wielokrotnie wracał do Stanów. Każda jego trasa koncertowa była wielkim sukcesem, również finansowym. Był prawdziwą gwiazdą. Dodatkowo lubił wracać do Paso Robles, gdzie leczył się w gorących źródłach, miał reumatyczny ból ręki. W 1914 roku postanowił zainwestować tam w ziemię i kupił kilka tysięcy akrów. Rosły tu drzewa migdałowe i orzechy włoskie, jednak Paderewski postanowił pójść również w winiarstwo. Po konsultacjach z profesorem Bolettim z Uniwersytetu w Kalifornii postanowił na swoim rancho posadzić Zinfandela i Petit Syrah oraz Muscata dla żony. No i oczywiście Mission Grape, odmianę, o której mówiłam w odcinku o odkryciach Ameryk. Swoje winnice nazwał Rancho San Ignacio i Rancho Santa Helena. Winogrona z tych winnic przetwarzane były w York Mountain Winery przez York Brothers, a jego Zinfandel w 1934 roku zdobył złoty medal na California State Fair. Dziś część tej oryginalnej winnicy należy do Epoch Estate Wines, której właścicielami są Lisa i Bill Armstrong. Poza Zinfandelem i Petit Syrah rosną w niej odmiany takie jak Syrah, Mataro, Tempranillo czy Graciano. No i została ona oczywiście nazwana Paderewski Vineyards. W 2009 roku państwu Armstrong udało się również zakupić od dawna porzucony już budynek historycznej winiarni York Mountain Winery, tej, gdzie przetwarzane były wina Paderewskiego. I tak klamra historii się zamknęła. Enolożką, która dziś odpowiedzialna jest za produkcję win, jest Jordan Fiorentini. Sława Paderewskiego pomogła rzucić światło na wówczas winiarsko jeszcze dość nieznany i nierozwinięty region Paso Robles. Na dodatek nasz pianista winiarz wpłynął na reputację i popularność Zinfandela w Stanach Zjednoczonych. Od 1993 roku w Paso Robles w listopadzie odbywa się Paderewski Festiwal. Miał taką trzyletnią przerwę między 2003 a 2006 rokiem, ale teraz już odbywa się co roku. W trakcie festiwalu mają oczywiście miejsce koncerty, no i degustacje wina. W tym roku, 2024, festiwal zaczyna się 30 października i potrwa do 3 listopada. Cudownie byłoby wziąć w nim udział. Może ktoś się ze mną wybierze. A teraz znów pociągnę za sznurek, ale w drugą stronę. Przyjaciółką Paderewskiego, jak już powiedziałam, była Helena Modrzejewska, która również bardzo dużo czasu spędzała w Stanach Zjednoczonych. W 1875 roku wraz z grupą przyjaciół wpadła na wspaniały pomysł wyemigrowania do Kalifornii. Czuła, że jej kariera w Europie stoi w miejscu. Chciała przygód. Wraz ze swoim mężem Karolem Chłapowskim, rysownikiem Łucjanem Paprockim i ziemianinem Julianem Sypniewskim wraz z żoną i dziećmi, wszyscy razem zamieszkali w niewielkiej posiadłości niedaleko kalifornijskiego miasteczka Anaheim. Jeszcze nie powiedziałam wam, że zamieszkał z nimi również pisarz i wówczas dziennikarz Henryk Sienkiewicz. I tak sobie mieszkali wszyscy w takiej komunie w bardzo prostych warunkach. Była tam po prostu niewielka chata, szopa, no i mała winnica. A nikt z nich oczywiście nie miał pojęcia o pracy z winoroślą, nie mówiąc już o robieniu wina. Poza tym było wietrznie, gorąco i nie działo się nic. Nie dawali sobie rady z upałem, z tym brudem, kurzem, no i ten wiatr. Sienkiewicz wówczas pisał dla Gazety Polskiej taki cykl reportaży w formie listów, zresztą pod tytułem Listy z podróży do Ameryki. I ten wiatr, ten naprawdę mocny, trudny do zniesienia wiatr Santa Ana opisał w ten sposób. Są to prądy rozpalonego powietrza, z którego pustynia wyssała wszelką świeżość i wilgoć, przesyciła natomiast elektrycznością. Jest on tym samym dla Kalifornii, czym Sirocco dla Sycylii, Solano dla Hiszpanii, a Samum dla Arabii. Mniej zapewne od tamtych niebezpieczny i rzadszy, bo wieje tylko jesienią i w zimie, rozstraja jednakże nerwy ludzkie, wysusza muskuły, skręca liście na drzewach i przejmuje strachem zwierzęta. Sienkiewicz ostatecznie nie został winiarzem jak Paderewski, ale miał mały winiarski epizod w Kalifornii. A więcej o amerykańskiej przygodzie naszego wieszcza i Heleny Modrzejewskiej możecie przeczytać w polskiej powieści westernie pod tytułem To przez ten wiatr Jakuba Nowaka. Nowak fabularyzuje te kilka znanych nam faktów z kilkumiesięcznego pobytu przyjaciół na farmie i w winnicy. Jest to opowieść napisana naprawdę z rozmachem. Mamy tu bijatyki w amerykańskim salonie, mamy podejrzanych typków uciekających przed prawem, no i Sienkiewicza grającego w niebezpieczną grę z Modrzejewską, no i mamy elementy winiarskie. Mamy kradzieże owoców z zaniedbanej przez Polaków winnicy na przykład. Polecam wam dzisiaj do tego odcinka i po tym odcinku jakiegoś Syrah, no i posłuchać jakąś symfonię Paderewskiego. Niekoniecznie polecę wam W pustyni i w puszczy Sienkiewicza, no w końcu nawet wycofano tę powieść z listy lektur szkolnych. W każdym razie pamiętajcie, że w winie kryje się znacznie więcej historii niż można się spodziewać. A historia Paderewskiego jest niezwykła, jak on sam. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Earborn Media.